Jak zakochać się, no to w niedzielę, samo słowo to mile nam brzmi. A radości ma świat tak niewiele, że nie starczy jej na inne dni. Gdy zakochać się chcesz w jakiś inny znów dzień, to natychmiast zamiary swe zmień. Bo jak zakochać się, no to w niedzielę, tego dnia zjawia się miłość twa. Nie w ostatnią, broń Boże, nie za rok o tej porze, tylko właśnie w najbliższą niedzielę. Stocz razem walkę ze smutkiem, pomyśl, życie jest krótkie. Gdy zakochać się chcesz w jakiś inny znów dzień, to zamiary natychmiast swe zmień. Bo jak zakochać się, no to w niedzielę, tego dnia zjawia się miłość twa. Jak zakochać się, no to w niedzielę, samo słowo to mile nam brzmi. A radości ma świat tak niewiele, że nie starczy jej na inne dni. Gdy zakochać się chcesz w jakiś inny znów dzień, to natychmiast zamiary swe zmień. Bo jak zakochać się, no to w niedzielę, tego dnia zjawia się miłość twa. Nie w ostatnią, broń Boże, nie za rok o tej porze, tylko właśnie w najbliższą niedzielę. Stocz razem walkę ze smutkiem, pomyśl, życie jest krótkie.